Cześć, a w dzisiejszym odcinku poznasz moją opinię na temat maszynki do strzyżenia włosów. To jest maszynka Braun siódmej serii. Jest to maszynka, która w tym przypadku ma 5 lat gwarancji. Dodatkowo bardzo ciekawe właściwości i cechy. Mega szybkie ładowanie w przypadku tego produktu, jak i również długi czas pracy na baterii. Bardzo fajna i przyjazna stacja ładowania, o czym sobie zresztą zaraz porozmawiamy. Zanim jednak o tym, może trochę o cenie. Ja tę maszynkę zakupiłem w sklepie za około 300 zł, mniej więcej tyle kosztuje ona aktualnie w sklepach, jak i również po prostu w sklepach stacjonarnych czy sklepach online. Tutaj oczywiście zależy wiele od miejsca, w którym dokonujecie ewentualnego zakupu. Natomiast jeżeli chodzi o samą zawartość tego opakowania, no to sobie teraz ją omówimy. Dobrze, a zatem co mamy w środku? Tutaj w środku mamy oczywiście instrukcję, z którą Wam polecam się jak najbardziej zapoznać, również karta gwarancyjna, zatem troszkę ciekawych stron, które po prostu warto przeczytać, jeżeli planujecie korzystać z tej konkretnej maszynki. Dalej trochę o opakowaniu. Tutaj, jak sami widzicie, mamy taki pokrowiec, w którym po prostu możemy przechowywać sobie wspomnianą wcześniej maszynkę HC7390 Brauna. No i tutaj jeszcze dalej oczywiście przyrządy do czyszczenia. Jak sami widzicie, sporo tych różnych elementów, a skoro jesteśmy przy czyszczeniu, no to pokażę Wam może od razu też jeszcze, jak to wygląda w przypadku tego urządzenia. Tutaj wystarczy po prostu lekko kciukiem do przodu przesunąć tę pokrywkę i można sobie spokojnie po prostu wyczyścić po korzystaniu z takiego urządzenia do strzyżenia po prostu te elementy. A zatem myślę, że czyszczenie dość proste, dość intuicyjne, tutaj z tym nie powinno być jakichś większych problemów. No i przede wszystkim dość łatwe, fajnie, że te elementy można dość prosto czyścić, tak jak sami widzicie, tutaj nie powinno stwarzać to jakichś większych problemów. Jeżeli chodzi natomiast o samo ładowanie, no to tutaj, jak sami widzicie, mamy taką stację ładującą. Wystarczy sobie tutaj z boku, jak sami widzicie, ten kabelek podłączyć. No i jak sobie podłączycie ten kabelek, on dość prosto wchodzi do środka. No to tutaj sobie oczywiście podłączacie do gniazdka tę stację, ten kabel, tak, prawda, to wejście. No i teraz po prostu nakładacie sobie tę naszą maszynkę na stację. No i tutaj po podłączeniu powinno Wam po prostu mrugać na zielono, jeżeli po prostu to ładowanie się rozpocznie, tak? Samo generalnie podłączanie, odłączanie i ładowanie jest dość proste. Czas ładowania naprawdę krótki. Myślę, że tutaj będziecie jak najbardziej zadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie związane z nakładkami, tutaj mamy dwie nakładki, jak sami widzicie. Pierwsza z nakładek, taka nieco mniejsza, no to jest ona oczywiście do stosowania tej maszynki w przypadku, kiedy chcecie ściąć włosy na dość krótko, czyli tutaj macie w milimetrach od 3 do 24 mm taka nakładka. Bardzo fajnie się stosuje, ja głównie właśnie korzystam z tej nakładki, ponieważ ja wolę mieć po prostu krótsze włosy, wtedy dość fajnie generalnie w nich wyglądam. No a w długich włosach no niestety nie najlepiej, dlatego z niej jakoś dużo nie korzystam. Natomiast jeżeli ktoś lubi właśnie takie krótsze, takie dłuższe fryzury, no to wtedy jak najbardziej z takiej nakładki można korzystać. Tutaj macie od 14 mm do nawet 35, a zatem dość spore możliwości dają obie nakładki. Myślę, że tutaj dość po prostu solidnie wykonane, bardzo, bardzo fajnie można z nich korzystać. Jeżeli chodzi o nakładanie nakładek po prostu na to urządzenie, no to tutaj wystarczy wziąć i sobie leciutko wciskamy. Jak sami widzicie, już taka nakładka jest nałożona. Zdejmowanie również dość proste, wystarczy sobie tutaj do góry przechylić, zaraz oczywiście Wam to pokażę. No i jeżeli chodzi o pracę, no to wciskamy sobie tutaj ten przycisk i jak sami widzicie, nasza maszynka została uruchomiona. No i dość prosto można oczywiście sobie teraz ścinać włosy, tak? Jak sami słyszeliście, nie jest ona jakoś zbytnio głośna, raczej fajnie właśnie, że nie wydaje ona zbyt jakichś tam mocnych i głośnych dźwięków, a zatem tutaj również na plus. Jeżeli chodzi o zdejmowanie nakładki, no to po prostu zdejmujemy, prawda? No i nakładka jest zdjęta. Jeżeli chodzi natomiast o moją opinię na temat tego produktu, no to ja bym tutaj wystawił notę 9,5 na 10. Powiem szczerze, bardzo jestem zadowolony z tego, skorzystania z tego urządzenia, a to głównie z tego względu, że bardzo fajnie ta maszynka ścina włosy. Są dość spore możliwości, tak jak wspomniałem, z dwoma nakładkami, a zatem można tutaj rzeczywiście do woli wybierać fryzury, które chcielibyście sobie, że tak powiem, zrobić, tak?
No i ładowanie dość szybkie, bateria też dość długo trzyma, zatem myślę, że tutaj jak najbardziej mogę z czystym sumieniem polecić Wam Brauna siódmej serii. To jest model, tak jak wcześniej wspomniałem, HC7390. Jeżeli zatem zastanawiacie się, czy warto zdecydować się na zakup, no to myślę, że jak najbardziej warto i mogę Wam z czystym sumieniem polecić właśnie tę maszynkę do strzyżenia włosów. A zatem to były moje spostrzeżenia na temat tego produktu. Ja jestem też ciekaw Twoich opinii, napisz o nich w komentarzu, a tymczasem to wszystko. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.